Jeden z największych i najbardziej zaawansowanych współczesnych fizyków zabrał głos w tej sprawie. Michio Kaku potwierdza, że kosmiczny teleskop Jamesa Webba właśnie odkrył 6 masywnych galaktyk, o których naukowcy wcześniej sądzili, że nie mogą istnieć. Odkrycia te mogą potencjalnie nadać zupełnie nowy wymiar naszemu naukowemu zrozumieniu wszechświata. Bądźcie więc czujni, bo zapowiada się ekscytująco. Opinia wyjątkowego fizyka. Michio Kaku to wyjątkowa postać w świecie nauki. Amerykańsko-japoński fizyk jest uważany za eksperta zarówno w dziedzinie klasycznej fizyki eksperymentalnej, jak i mechaniki kwantowej. Kaku nie jest jednym ze starych naukowców, którzy niechętnie przyznają się do czegokolwiek nowego i wciąż wątpią lub kwestionują oszałamiające wyniki misji Jamesa Webba. Cieszymy się, że ten ważny człowiek w końcu przerwał milczenie i publicznie powiedział to, czemu nie można już dłużej zaprzeczać. Podekscytowany, niemal rozbawiony fizyk gwiazd komentuje odkrycie teleskopu Jamesa Webba, mówiąc, że James Webb był słomką, która złamała grzbiet wielbłąda. Co dokładnie ma na myśli naukowiec, który został odznaczony przez NASA medalem Distinguished Public Service Medal? Cóż, Michio Kaku jest naukowcem, który przez całe życie był otwarty na nowe teorie. Kaku zawsze był świadomy, że równania względności Einsteina i prawa Newtona nigdy nie będą w stanie nawet zbliżyć się do odzwierciedlenia pełnej złożoności wszechświata. Kaku doskonale wie, że odkrycia nowego teleskopu mogą tylko wzbogacić świat nauki, nawet jeżeli wielu jego kolegów do tej pory absolutnie nie podzielało tego poglądu. To, co obecnie przyprawia o bezsenne noce zagorzałych zwolenników teorii Wielkiego Wybuchu i przeciwników mechaniki kwantowej, tylko rozśmiesza Michio Kaku. Teleskop za wiele miliardów odkrył 6 gigantycznych galaktyk z początków wszechświata. Każda z tych 6 galaktyk zawiera więcej gwiazd niż Droga Mleczna, mimo że powstały one zaledwie 200 do 700 milionów lat po Wielkim Wybuchu. Zespół astronomów, który odkrył te galaktyki, nazwał te kosmiczne wyjątki łamaczami wszechświata, bo jeżeli są one prawdziwe, wywrócą do góry nogami całą naszą wiedzę o wszechświecie. Zbyt jasne, zbyt duże i zbyt wiele gwiazd. Odkrycie tych galaktyk nie jest już zgodne ze starym kosmologicznym światopoglądem. Nikt do tej pory nie wierzył, że młody wszechświat jest w stanie zorganizować się w taki sposób, aby istniały duże galaktyki z miliardami gwiazd. Zgodnie z poprzednimi modelami formowania się gwiazd i galaktyk nie było na to w ogóle czasu. Kosmos miał mieć 13,8 miliarda lat, a te galaktyki istniały już gotowe, ogromne i niezwykle jasne do zakładanego kosmicznego świtu.
Coś tu musi być nie tak. Teoria Wielkiego Wybuchu mówi nam, że kosmos był wrzącą, gorącą zupą po początkowym wydarzeniu. Uformowanie się pierwszych stałych obiektów zajęło setki tysięcy lat, a kolejne kilkaset milionów lat było potrzebne, aby obiekty osiągnęły taką gęstość, że mogły wytwarzać światło. Złożone układy, takie jak galaktyki, mogły powstać znacznie później. Niektóre z nowo odkrytych galaktyk przekraczają rozmiar Drogi Mlecznej, a ogromna jasność tych rzekomo młodych galaktyk wskazuje, że prawdopodobnie tworzyły one setki nowych gwiazd każdego roku, w czasie gdy nasza galaktyka tworzy nowe gwiazdy tylko sporadycznie. Kiedy dokładnie powstały pierwsze galaktyki, naukowcy nie mogli wiedzieć aż do teraz. Wiadomo było jedynie, że na początku mogły istnieć tylko pojedyncze gwiazdy albo grupy gwiazd. Te w końcu łączyły się w coraz większe skupiska, aż rozwinęły się galaktyki karłowate, które ponownie spotkały się z innymi małymi galaktykami i powoli galaktyki rosły. 200 lub 500 milionów lat po Wielkim Wybuchu wysoce zorganizowane i masywne galaktyki nie mogły istnieć zgodnie z tymi założeniami. Oznacza to teraz, że wszechświat jest albo znacznie starszy niż zakładano do tej pory, albo że złożone układy gwiazd i galaktyki rozwinęły się już znacznie wcześniej. Rozpoznanie dokładnie tej okoliczności jest obecnie nadal bardzo trudne dla konserwatywnej nauki, a niektóre gałęzie fizyki gwałtownie sprzeciwiają się odkryciu i podejrzewają błędy w obliczeniach wieku. Michio Kaku to wiedział. Cytat z Michio Kaku. Istnieje wiele przykładów starych, fałszywych teorii, które uparcie trwały, utrzymywane jedynie przez prestiż głupich, ale dobrze powiązanych naukowców. Wiele z tych teorii zostało wyeliminowanych dopiero wtedy, gdy kluczowy eksperyment ujawnił ich fałszywość. Dlatego fundamentalna praca w każdej nauce, a zwłaszcza w fizyce, spoczywa na eksperymentatorze, który musi utrzymywać teoretyków w uczciwości. Faktem jest, że my na Ziemi wiemy bardzo niewiele o faktycznych początkach kosmosu. Teoria Wielkiego Wybuchu powstała w 1927 roku na podstawie obserwacji rozszerzania się wszechświata. Dane te pozwoliły na wyciągnięcie wniosków, że kosmos powstał z jednego punktu początkowego i od tego czasu stale się rozszerza. W naturze ludzi i naukowców w tamtym czasie leżało wyobrażenie sobie rzeczy tylko z początkiem i końcem. Wszechświat, który zawsze istniał i jest nieskończony zarówno w czasie, jak i przestrzeni, był poza wyobraźnią ludzi i do dziś nawet naukowcy mają z tym trudności. Niemniej jednak również te możliwości muszą być teraz ponownie rozważone. Nie pasuje to wcale do wszystkich badaczy, którzy przez dziesięciolecia opierali swoją pracę na teorii Wielkiego Wybuchu. Ale nauka wielokrotnie pokazała, że ponowne przemyślenie i nowe rzeczy są tak samo częścią procesu, jak potwierdzenie pewnych założeń i obserwacji.
Kiedy Einstein był chłopcem, w naukach przyrodniczych nadal zakładano, że gwiazdy i planety są mocno zawieszone we wszechświecie, a te określone struktury znajdują się w określonej przestrzeni. Dziś wiemy już, że wszystko w kosmosie jest w ruchu. Planety krążą wokół gwiazd, gwiazdy poruszają się w obrębie swoich galaktyk z prędkością setek kilometrów na sekundę, a całe galaktyki równie szybko pędzą przez kosmos, którego końca nie da się jeszcze przewidzieć. Naukowcy muszą teraz zaakceptować nieprzyjemne prawdy i zdać sobie sprawę, że teorie są tylko teoriami, a nie prawdami, dopóki nie zostaną wyraźnie udowodnione albo potwierdzone przez obserwacje. Idea wielkiego wybuchu zrodziła się kiedyś ze świadomości, że galaktyki oddalają się od siebie, a odległość ta jest proporcjonalna do odległości od Ziemi. Ta obserwacja, znana jako prawo Hubble'a, sugerowała, że wszechświat się rozszerza. Elementy takie jak kosmiczne promieniowanie tła, przesunięcie kół czerwieni światła z odległych galaktyk i inne struktury kosmologiczne od dawna zdawały się potwierdzać tę teorię. Ale ludzie, którzy uważali, że Ziemia jest dyskiem, a Słońce krąży wokół nas, również mieli poszlaki na poparcie swoich założeń, dopóki zbiegi okoliczności albo udoskonalenie technologii nie pozwoliły na rozszerzenie obrazu. Dokładnie to dzieje się teraz ponownie i w zasadzie naukowcy mieli nadzieję na takie realizacje również z nowego teleskopu Jamesa Webba. Tylko że obecnie wygląda to zupełnie tak, jakby bardzo wielu naukowców liczyło na potwierdzenie wielkiego wybuchu, a nie na te 6 niemożliwych galaktyk. Hiperprzestrzeń Michio Kaku. Michio Kaku jest naukowcem, który zawsze nadążał za duchem czasu i spędził całe życie na badaniu zgodności klasycznej fizyki eksperymentalnej i mechaniki kwantowej. Wydaje się to niemal niewiarygodne, ale do dziś istnieją znani naukowcy, którzy odrzucają ustalenia mechaniki kwantowej, mimo że zostały one eksperymentalnie udowodnione lepiej niż wielki wybuch. W przypadku, gdy twoja wiedza o świecie kwantów nie jest już tak świeża, pomożemy ci trochę ponownie. Eksperymenty kwantowe wykazały, że nasz świat staje się coraz bardziej nieokreślony i dosłownie nieprzewidywalny na poziomie subatomowym. Kwanty, które są uważane za elementarne cegiełki rzeczywistości, żyją w nieokreślonym stanie, dopóki nie zostaną zmierzone lub zaobserwowane. Z czysto teoretycznego punktu widzenia mogą one znajdować się w wielu czasach i miejscach jednocześnie. Dla Michio Kaku odkrycia te nigdy nie były sprzeczne z fizyką zjawisk materialnych i kosmologią. Badał on unifikujące teorie pola i próbował wypełnić lukę między fizyką mikrokosmosu i makrokosmosu. Kaku pozostaje dziś przekonany, że teoria strun może być odpowiedzią. Teoria strun w swoim podstawowym zarysie stwierdza, że wszystko w naszym wszechświecie składa się z maleńkich, wibrujących nici zwanych strunami. Struny te są tak małe, że są dla nas niewidoczne. Możesz myśleć o tym tak, jakby wszystkie rzeczy wokół ciebie składały się z cieniutkich strun gitarowych, które wibrują i oscylują na różne sposoby.
Sposób, w jaki struny wibrują, określa właściwości obiektu, a nawet siłę natury. Niektóre struny wibrują szybko, wytwarzając cząstki, które znamy jako elektrony lub kwarki. Inne struny wibrują wolniej i wytwarzają siły takie jak grawitacja czy pole elektromagnetyczne. Teoria strun mówi też, że istnieją więcej niż tylko trzy wymiary przestrzeni. Znamy trzy wymiary długości, szerokości i wysokości, ale teoria strun postuluje, że istnieją dodatkowe małe, zwinięte wymiary, których nie możemy bezpośrednio postrzegać. Michio Kaku opisał ten świat w swojej pracy jako wielowymiarową hiperprzestrzeń. Szczególną cechą teorii strun jest to, że może ona być zunifikowaną teorią, która może wyjaśnić wszystkie znane siły i cząstki w przyrodzie. Chociaż teoria ta jest wiarygodna, jest odrzucana w konserwatywnych gałęziach nauki, podobnie jak mechanika kwantowa. Jak prawdopodobny jest błąd? Aby pozostać trochę przy prawdopodobieństwach nielubianych przez niektórych naukowców, przyjrzyjmy się jeszcze, jak pewne są obecnie nowe odkrycia. Istnieje niewielka możliwość, że nasza dotychczasowa wiedza na temat odległości i kierunków ruchu w kosmosie była błędna. Naukowcy używają przesunięcia ku czerwieni, aby określić te wielkości. Redshift, znany też jako przesunięcie Dopplera, odnosi się do zmiany koloru światła, gdy źródło światła i obserwator poruszają się względem siebie. Wyobraź sobie, że stoisz na poboczu drogi i widzisz jadący w twoim kierunku samochód. Gdy samochód zbliża się do ciebie, słyszysz wyższy i głośniejszy dźwięk silnika niż wtedy, gdy samochód mija cię lub odjeżdża obok ciebie. Dzieje się tak, bo dźwięk silnika zmienia się wraz z ruchem samochodu. Podobnie jest ze światłem. Gdy źródło światła, takie jak odległa gwiazda, porusza się w naszym kierunku, odbierane przez nas światło zmienia kolor na bardziej niebieski. Z drugiej strony, gdy źródło światła oddala się od nas, światło jest przesunięte w kierunku bardziej czerwonych kolorów. Efekt ten nazywany jest przesunięciem ku czerwieni. Wartości przesunięcia ku czerwieni zostały przełożone przez fizyków na prędkości i odległości. W tym przypadku niewielkie błędy mogą mieć duże konsekwencje. Poprzednie techniki pomiarowe są obecnie poddawane przeglądowi i możemy być ciekawi, do jakich wyników dojdą naukowcy. Czy uważasz, że najnowsze odkrycia dotyczące naszego kosmosu faktycznie opierają się na błędach w przesunięciu ku czerwieni, czy też sądzisz, że niektórzy naukowcy po prostu chcą zaprzeczyć faktom?